Siemanko, witam w kolejnym odcinku Shakes and Fidget. Dzisiaj trochę późno się wziąłem za nagrywanie, bo już druga w nocy za chwilę, ale to nic, jest nowy event, także trzeba sprawdzić, co tam nowego na nas czeka. No także przejdziemy od razu do karczmy, bo się dowiemy od tutaj właśnie karczmarza, co się dzieje. Dobra, no pierwszy rzut oka jeszcze tak oglądam dekorację. No pierwsze co się rzuca to ta rękawica taka. Pierwsze z czym się skojarzyło to z rękawicą Thanosa w sumie. Tutaj te klejnoty jako... no klejnoty jak w Marvelu, po prostu te nieskończoności tak pasuje też. Kolorami może nie do końca, zamiast czarnego by musiałby być jeszcze pomarańczowy. Ale tak mi się pierwsze co skojarzyło. Czy też tak wam się skojarzyło, możecie napisać w komentarzu. Co my tu jeszcze mamy? Tutaj mamy na podłodze taki zameczek trochę, więc nawiązanie po prostu do twierdzy. A to jest w ogóle taki młot. To mi się skojarzyło z torem, także też trochę właśnie do tej rękawicy by pasowało. Tu jest łuk, ale łuk jest chyba akurat tej typiary. Zaraz zrobię questa, zobaczymy.
Mamy ważną robotę.
No i dzisiaj jest ogólnie evencik na golda. Także to sobie porobimy. 5 razy więcej. Dobra, już czytamy co dokładnie. Tak, łuk był akurat od typiary.
Nie wyglądasz, jakby brakowało ci przygód do przeżycia.
Dobra.
Może łyknij piwka albo wróć jutro.
A, tutaj mamy opis eventu dopiero. Dobra, 5 razy więcej złota za zadania, zawarte. 50% więcej z kopalni, 5 razy więcej od hazardzisty, z iskoła fortuny. No i do znalezienia pupil. Dobra, i tango w twierdzy, tak się nazywa drugi event, a ten się nazywał Złote Zbiory. Tango w twierdzy. <clears throat> Drewno i kamień podczas questów i tylko duże klejnoty w kopalni, to jest spoko. Tylko mi się akurat buduje kopalnia tam na 18 poziom czy któryś, także no z tego nie skorzystam. 2 razy szybsze szkolenie jednostek, 2 razy więcej drewna kamienia od hazardzisty i koła fortuny. No dobra, także z hazardzistą standardowo zaraz sobie zagramy też.
Spójrz na to.
Wezmę sobie jakiegoś questa, żeby leciało oczywiście. Tutaj z berserkami walczyć w razie co. I tutaj już mi się skończyły klejnoty do rzucania, także no dzisiaj zwykły itemek. Niech będzie ten pierścień. No i dobra, ogarnijmy sobie już całą karczmę i spróbujmy coś tam trafić.
Wyglądasz mi na bystrzaka. Może następnym razem się uda.
W sumie surowców nie muszę trafiać tak naprawdę, bo już mam full. Więc tego golda fajnie by było trafić, bo jest razy 5 aż.
Jak pech, to pech.
Także w tego golda może będę celował, a surowce kompletnie ominę.
Jak pech, to pech.
Kryształy też są spoko, czy tam odłamki. O, może teraz goldzik wejdzie. I to 4 miliony. No tego golda dalej jakoś super dużo nie leci z tych kości, no ale zawsze więcej. Jak tu jest 4 miliony, to na 5 kości powinno być chyba 20 milionów, jak się nie mylę.
Może następnym razem się uda.
Jak jest 5 razy tyle.
Jak pech, to pech.
Dobra, klepsydry?
Jak pech, to brawo.
Nie. Dobra, 3 kamienia też wezmę.
Brawo.
I spróbujmy jeszcze monetki. No nie siadło.
Jak pech, to...
Dobra, także karczmę na razie opuszczamy. I berserka tutaj pod questa na razie nie mamy. Także wezmę po prostu łowcę demonów. Szalony Johnny. No, szalony Johnny mnie pokona. Mam potki, mam te dwie potki, dobra.
Prawdziwy wojownik nie wie, co to ból.
O, 1908, to już mogę broń ogólnie trochę lepsze znajdywać. I ta ogólnie nie jest taka zła. 20 tam więcej średnich obrażeń. No tylko te cechy ma troszkę gorsze, nie? Ale w sumie to jest szczęście, więc dużo jakoś nie tracę. Czy to się opłaca, czy to się opłaca? To jest dobre pytanie. Ta jest ulepszona, tej stracę trochę też na ulepszeniu. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, bo ja to nagrywam po północy, więc no zobaczę waszą opinię. Ale napiszcie, czy będzie warto to sobie podmienić, czy nie. Za jednego grzyba. No w sumie mogę to wziąć. I zobaczmy, jak będzie bez klejnotu. 5 milionów 700 obrażenia. Tutaj mam tak. To jest duży czarny. 482. Jak już kupiłem, to raczej podmienię, coś czuję. A, tylko ona nie ma runy. Nie ma runy. No dobra, o tym zapomniałem na to spojrzeć. No nic, także jednak broni nie podmieniam, sam sobie odpowiedziałem. Jeden grzybek w plecy to i tak nic w porównaniu z tą rybą, co kupiłem 2 odcinki temu czy kiedyś za 10.
Czego szukasz?
No ale nic. Dobra, wezmę sobie jakąś randomową potkę. A może nawet na siłę, jak już mam kupioną. No i tutaj nic ciekawego nie znajdę.
Witam.
W gabinecie magii tak sobie przyjadę, ale raczej nic nie wymieniałem ostatnio. Także dalej, pupile. Ziemia, ziemia, zaatakujemy światłem może, zobaczmy. No nie siadło, trudno, trudno.
A więc przysłano mi nowego giermka.
Myślę, czy nie zrobić sobie w sumie po 3 paski przez weekend, żeby sobie tego golda podbić i sobie władować w statystyki. I teraz bym chciał właśnie do 10 milionów dobić na wytrzymałości. I dalej bym ładował inteligencję. Także no możliwe, że sobie właśnie po 3 paski zrobię. Dobra, portal 5.1 ostatnio sobie skończyłem właśnie. Także atakujemy dzisiaj ponownie. Brutallo Bill, wojownik, także dobrze, że potkę pod siłę wziąłem.
Ile procent? 68, także 26% chyba zbite, także dosyć spoko. Z lochów próbuję 13 piętro. Nawet bez tej potki nieśmiertelki jest szansa zrobić tą typiarę. Muszę uderzyć ją dwa razy krytycznym ciosem, a ona mnie raz zwykłym i to takim zwykłym, żeby mnie nie zabił. Zróbmy może podejścia za dwa grzybki jeszcze. Tak minimalnie spróbujemy. O, było blisko, było blisko, ale 4 miliony. No dobra, no wydajmy te dwa grzybki już. Teraz dostałem za 33. Ona ma spory też taki rozrzut, ale ogólnie wiem, że jestem w stanie przeżyć te obrażenia, bo już parę razy się udało. No ale nie tym razem, ale myślę, że jak ruszymy trochę z lochami, jak wypiję po prostu tą nieśmiertelkę, no to wtedy to już przeklikamy. Tak naprawdę myślę, że z nieśmiertelką 10 podejść to jest maks, żeby ją pokonać. Dobra, tutaj ulepszam, co odcinek standardowo. Tak sobie spojrzę tylko, ile mam HP. Aha, to jest tak, to jest tak. Sobie na razie wyjmę. Tutaj mam 40% od portalu, 15% z run i bym miał 25% od tego. Myślę, jak na szybko nie wykalkuluję tego, dobra, to nie ma co, ale chyba około 27 milionów mogę mieć HP, coś koło tego. Nie będę teraz liczył, no ale to parę milionów więcej to właśnie pomoże mi przetrwać to uderzenie. Twierdzę za chwilę. No, pomoże przetrwać mi to uderzenie od tej typiary. Plus dodatkowo, no właśnie chcę sobie zboostować trochę tą wytrzymałość jeszcze do 20 tysięcy powiedzmy i dojdę do tych 10 milionów jakoś. Także byłoby spoko i myślę, że wtedy sobie spróbujemy właśnie te lochy zrobić. Dobra, i twierdza, już tutaj widziałem przed chwilą, że są baloniki, także spoko, spoko też widać, że ten event nie jest tylko właśnie w karczmie, tylko właśnie w twierdzy, też jak dotyczy twierdzy. Także spoczko element. Patrzę na baloniki, jakie mają kolory. Myślałem, że będą w kolorach właśnie klejnotów, ale mamy też pomarańczowy i nie widzę zielonego i czarnego, także po prostu dali jakieś losowe, kolorowe. Dobra, tutaj mamy zaraz 14 poziom, niedługo 15, czyli będzie wszystko na maksa. Tutaj standardowo 5 walk robione. Ile dostaję dusz w ogóle? 571 tysięcy. A porównajmy sobie z ekstraktorem. Z 10 razy tyle. No dobra.
Tu jesteś.
Questik taki, czy taki, taki. No i ogólnie co do wyglądu właśnie w tych eventach, no to fajnie, że zrobili tutaj te nowe elementy. I właśnie jak w twierdzy też jest coś nowego, jak jest event, to tak samo powinno być, jak jest, z tego co czytałem, ma być też event jakiś z toaletą. Także w toalecie może czegoś się coś zobaczymy, może niekoniecznie baloniki, chociaż kto wie. No jak będzie event, to zobaczymy. Możliwe, że kolejny to będzie właśnie z toaletą, ale to się dowiemy tam koło środy, czwartku. Informacje zawsze daję od razu, jak twórcy coś tam wypuszczą, to od razu na Discordzie jest, także link w opisie, kto chce, może sobie wbić. Tak myślę, czy jak był event Kowala, to czy coś tutaj było wyróżnione?
Wiesz, kto...
Akurat nie zwróciłem uwagi, ale możliwe, że nie. Tutaj było tylko to, że 15 jest ulepszeń. Także no zobaczymy, jak będzie z toaletą, ale myślę, że w toalecie coś dodatkowego właśnie dadzą.
Chyba zakręcę kołem fortuny.
Dobra, no i kręcimy sobie na koniec. Tutaj też mam raz 5, razy 2, razy 2. I z razy 2 trafiony akurat kamień.
Znów udało ci się wygrać.
Tak sobie spojrzę jeszcze na limity. No praktycznie mam pięciokrotnie większe niż tutaj te maksymalne. Także dobra, w tym odcinku to na tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Na razie i cześć.